Blask wieje, ma granice nieskończony, zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Jarmark Bożonarodzeniowy powoli wchodzi już w taką fazę tradycyjności, jeżeli chodzi o Bielawę. Mimo takiej pogody trochę wietrznej, trochę deszczowej, ale dajemy radę. Jak widać, zainteresowanie już jest coraz większe i wiadomo, że im będzie później, tym tych mieszkańców jest coraz więcej. Fajne jest to, że zgłaszają się już do nas rękodzielnicy bezpośrednio do Ośrodka Kultury, którzy są już zainteresowani sprzedażą naprawdę bardzo fajnych rzeczy. Z tego, co widać na straganach, są naprawdę rewelacyjne, nie wiem, przedmioty związane ze świętami, są bombki z ręcznie dzierganymi dekoracjami, są rzeźby, są, są płaskorzeźby, są elementy drewniane, które świetnie mogą się, jakby świetnie mogą uzupełnić wystrój świąteczny w domach. I to jest bardzo, bardzo fajne, bardzo budujące. Nawet pojawili się ludzie, którzy sprzedają sosy do mięsa, specjalne przetwory owocowe, więc no, jest to, jest to bardzo sympatyczne, bardzo fajne. I cieszymy się z tego, że też na zew artystyczny odpowiadają nie tylko lokalni artyści, ale też artyści z okolic. W tej chwili mamy występ Macieja z Ostrzeszowic i, i tego jest coraz więcej. W dodatku impreza, która ma charakter mimo wszystko i świąteczny, ale jednak ten nastrój jest i radosny, i taki pełny lokalny, jest wiele sympatii wśród ludzi i chyba o to najbardziej chodzi.